Cześć ocalali! Jak pewnie doskonale wiecie, w rajdzie na rezerwuar mamy talenty do wyboru. I jak zapewne zauważyliście, na kanale pojawiły się trzy filmy opisujące, które talenty są najlepsze dla skoczka, które dla wypełniacza rajdów, a które dla liderów rajdów. Postanowiłem nagrać to krótkie, powiedzmy sobie bonusowe wideo, które będzie poświęcone graczom, którzy z jednej strony są wypełniaczami szturmów, ale z drugiej strony są na tyle silni, że pakowanie punktów talentów w całą niebieską ścieżkę mija się z celem, bo mogą wykorzystać je lepiej dla swojego sojuszu, starając się łapać kałuże wody czy walczyć w zbiornikach wodnych, nazywanych po prostu water tanks. A więc po raz czwarty zapraszam Was do wideo poświęconego talentom w rajdzie na rezerwuar. Rozdysponujmy po raz czwarty punkty talentów, ale zróbmy tak zwanego mixa, dedykowanego pod graczy, którzy nie są liderami rajdów. A więc do dzieła! Jako że wszystkie talenty zostały omówione we wcześniejszych filmach, zdecydowałem, że postaram się dobrać odpowiednie umiejętności bez głębszego opisu danej umiejętności. Za to możemy dywagować lub wybrać inną umiejętność w zależności od roli, do jakiej zostaliśmy przypisani w sojuszu. Zacznijmy od umiejętności wzrostu, ze względu na to, że uważam, że są dużo, dużo ważniejsze niż umiejętności korporacji. Ale to wcale nie znaczy, że będzie to powtórka z pierwszego wideo o talentach rezerwuaru. Solo Harvest, czyli zbiórki solo, są talentem typu must have, więc tutaj wędrują pierwsze dwa punkty. Zostało 14. Następnie szybka relokacja, kolejne dwa punkty, nie ma co gadać. Zbierać punkty z kałuż trzeba szybko, a każde przeniesienie kosztuje coraz więcej, więc tutaj pewne dwa punkty, by ograniczać koszta przenosin. Zostało 12. Hydroblitz. Jeżeli by się dało, wrzuciłbym tutaj wszystkie 12 punktów. Dajemy maksa i idziemy dalej. Zostało 10 punktów. Water Tracker to świetne wzmocnienie dla tak zwanych Tile Hunterów. Wrzucam tutaj dwa punkty, bo bycie Tile Hunterem to świetna sprawa, jeżeli jesteś low lub mid spenderem. Zostało 8 punktów. Koparka wodna to bardzo ważna umiejętność, ale tutaj zastanowiłbym się, czy jestem wystarczająco silny, aby 4 punkty wystarczyły mi do talentów kooperacji. Wrzućmy na razie 2 punkty. Zostało 6 i przechodzimy do talentów kooperacji. Pierwsza umiejętność, bez dyskusji 2 punkty i wzmacniamy naszego lidera rajdu mnożnikiem ataku. Kolejna umiejętność ze środkowej linii, kolejne 2 punkty i wzmacniamy swojego lidera garnizonu mnożnikiem obrony. Zostały 2 punkty do rozdysponowania. I tutaj sam musisz podjąć decyzję, które umiejętności odkryjesz.
Z jednej strony, jeżeli taktyka w Twojej drużynie zakłada 3 lub 4 drużyny rozproszone po całej mapie, to wtedy będziesz potrzebować kolejnych 2 punktów włożonych w zaawansowaną szybkość. Nie jestem w stanie powiedzieć, jak bardzo pomaga przy dołączaniu do rajdów, kiedy lider jest oddalony o szmat drogi. Jeżeli zaś taktyka Twojego zespołu zakłada mniejszą liczbę drużyn, skoncentrowaną w jednym lub dwóch miejscach, wróciłbym do zakładki wzrostu i dobił kolejne 2 punkty do talentu koparki wodnej. W ten sposób będziesz w stanie zebrać więcej wody z kałuż i być może przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę.